Dzisiaj pokażę szczypce, czyli tak zwane żelazko do wypieku hostii. Jest to bardzo stary egzemplarz, można by powiedzieć, że muzealny. Takie szczypce wykonywali rzemieślnicy, którzy byli też tak zwanymi żelazorytnikami. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że jest to prosty przedmiot, ale wykonanie jego wymagało bardzo dużej precyzji, ponieważ płyty musiały się idealnie złączać. Tutaj na tych szczypcach widać wielkie doświadczenie i ogrom pracy kowala, który kuł rączki, ponieważ idealnie pasują do matryc i co najważniejsze, rączki nie mają luzu bocznego. Mosiężne matryce teraz poleżą parę godzin w magicznej wodzie. O magicznej wodzie to mówiłem na poprzednich filmach, co to jest. Same szczypce są dosyć skorodowane, ale że żelazo jest porządne, więc nie mają żadnych luzów. Nie mogłoby tak być, żeby matryce miały luz boczny. Musiały się schodzić idealnie. Gwint jest metryczny, chociaż jest to dosyć stara śruba. Na moje oko datuje to na początek roku 1900. Ale może być to o wiele starsze. Tego nie wiem dokładnie. Dlaczego grzałki wykonane są z mosiądzu? Otóż dlatego, że mosiądz, mimo że wolniej się nagrzewa, długo trzyma temperaturę. Miedź szybko się nagrzewa, ale też szybko oddaje temperaturę, więc do wypieku najlepszy jest mosiądz. Płyty wygładziłem, czyli miały z boku zbitki, więc doprowadziłem powierzchnię do tego, żeby była płaska. Płyty nie były polerowane, ponieważ ciasto by do nich przywierało. Są szlifowane. Teraz mycie w benzynie, ponieważ benzyna ekstrakcyjna jest nieinwazyjna, a rozpuszczalniki typu nitro powodowałyby to, że mosiądz zacząłby potem z czasem czernieć i brzydko wyglądać. Także tylko benzyna ekstrakcyjna. Płyty są odlewem z idealnego mosiądzu, mimo że leżały w magicznej wodzie, nie wyszło tam nic czerwonego, więc nie były zanieczyszczone. Tutaj widać, że rzemieślnik dopracowywał, szlifował wzdłużnie, żeby była gładka powierzchnia, dlatego są te wzdłużne rysy. A ten wzór, widzimy tutaj krzyż z promieniami, symbol Jezusa Zmartwychwstałego. IHS, skrót od imienia Jezus, pochodzący z rzymskiego. Trzy gwoździe, którymi przybito Pana Jezusa do krzyża i malutkie są jeszcze wzory na opłatek komunijny z krzyżykiem maltańskim i sercem Pana Jezusa.
Szczypce zostały pomiedziowane. Mogłem je pomalować, ale by to było troszeczkę za łatwe. Myślę, że teraz pomiedziowane dobrze wyglądają, ale zawsze można tą miedź usunąć, więc nie dokonałem zniszczenia tego przedmiotu. Teraz nacieranie takim czymś, żeby ta miedź mi nie ciemniała i żeby jak najdłużej miała blask, ale z tej uwagi, że zostały one grubo pomiedziowane, więc doprowadzenie tej miedzi, gdyby troszeczkę ściemniała, także przepolerowanie będzie bardzo łatwe, żeby nadal utrzymać ten dobry kolor miedzi. Teraz usuwam pastę, którą natarłem i będę przygotowywał się do skręcania. Szczypce są zapinane drucianym koluszkiem. To koluszko było bardzo skorodowane, a tu jest przykład, leżało 2 dni w magicznej wodzie i taki jest efekt. Delikatne przetarcie szmatką i błyszczą się, jakby były nowe. Gdybym to koluszko trzymał w kwasie fosforowym, czyli takim typowym odrdzewiaczu, który można kupić, nie byłoby takie ładne. Byłoby matowo ciemne. Teraz lekkie przepolerowanie, ostatnie usuwanie pasty i będę skręcał. Dobrze, że sobie nagrałem, jak były zamontowane płyty, bo troszeczkę poległem na tym montażu i musiałem popatrzeć do nagrania sprzed. Mimo że rzemieślnik oznaczył sobie nabitymi dziurkami, jak co ma pasować, nie pasowało mi to, bo po złożeniu tak jakby delikatnie mi się nie zgrywały, ale doszedłem do tego, bo najważniejsza jest właśnie ta płaszczyzna, że po nalaniu ciasta na matrycę musi być wszędzie jednakowa grubość potem hostii i opłatków. Na matrycach niestety nie znalazłem wytwórcy, a szkoda. Matryce nie są rytowane, matryce są odlewem. A na ówczesny czas, żeby tak porządnie odlać, te 150 lat temu, może wcześniej, no naprawdę mistrzostwo. Jeszcze dlatego to była trudność, ponieważ one idealnie pasują do tych szczypiec żelaznych, bez żadnego luzu, co widać, wbijam tutaj kołkiem. I takie dopracowanie w tych czasach, gdzie nie było takiego dostępu do narzędzi, ani żadnych szlifierek, było naprawdę bardzo trudne. Także mistrzostwo tutaj tego rzemieślnika, który to wykonywał, na pewno nie jedną taką matrycę, ale dokładność, z jaką została wykonana, jest naprawdę zadziwiająca.
Oczywiście na matrycach zostawiłem całą historię ich używania, czyli wgniotki, jakieś tam rysy, ubicia. To wszystko zostało. Została tylko przeszlifowana delikatnie ta płaska powierzchnia robocza, a zewnętrzna strona była tylko szczotkowana, także widać, że jest to stary przedmiot i zawsze unikam tego, żeby szlifować, żeby nie zniszczyć tego czasu i tej historii tego przedmiotu. Żelazna zapinka spełnia swoje zadanie, ponieważ ściska rączki, które sprężynują i rączki ściskają matrycę. Myślę, że to był dobry pomysł, żeby pomiedziować szczypce. Wyglądają bardzo dobrze. Co zaznaczyłem wcześniej, nie są zniszczone, ponieważ w każdej chwili można miedź ściągnąć, a miedziowałem w zakładzie Chromar Kraków. Najlepszy zakład galwanizacyjny, robią idealne powłoki. A na koniec, co zaobserwowałem po śladach użytego narzędzia. Po sposobie prowadzenia pilnika. Rzemieślnik praworęczny, na pewno z kilkuletnim doświadczeniem przy brązownictwie, ponieważ piłował pod kątem 45 stopni, piłował dwie płyty razem, ładnie wyprowadził powierzchnię. Rozstaw zębów zdzieraka ani półgładzika nie pasuje do współczesnych pilników. Płyty były też szlifowane wzdłużnie i były szlifowane kamieniem, czyli jakby osełką. Widać, że płyt nie obrabiał uczeń, bo w tych czasach odlewy były bardzo drogie, a tutaj nieumiejętne piłowanie spowodowałoby to, że element zostałby zniszczony i nie pasowałby do szczypiec. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.